Maturzyści, kolejna część na słowotwórstwo. Zaczynamy robić zadanie. Set piąty z mojego e-booka. Ona kocha czekoladę, w szczególności ciemną, czyli będzie słowo especially. Dwójeczka, chodzi o słowo obecność, czyli będzie to presence. Chodzi o upewnij się, że wszystkie okna są zamknięte, zanim wyjdziesz, przed wyjściem, czyli chodziło o słowo ensure. Nowa sukienka dodała jej bardziej więcej takiego eleganckiego wyglądu, czyli to będzie appearance. W piątce mamy takie podchwytliwe słowo, jeśli chodzi o pisownię, bo grow to oczywiście jest rosnąć, ale tutaj chodzi o wzrost, czyli będzie to growth. Zdanie 6, 10 są dla Was. Pomyślcie, co Wy byście tutaj wpisali. Natomiast pamiętajcie, że cały e-book składa się z takich 30 setów. Każdy set ma po 3 zadania. Oczywiście też macie słowa najtrudniejsze użyte w dialogach i jeszcze takie zadanie z tłumaczeniem.